Hej, ja jestem Sarge i witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w LEGO Batman trzy Poza Gotham. Jesteśmy znowu w sterowni, gdzie wybierzemy sobie kolejny poziom.
I asked around about this thing. Best description I was given.
Okej, co my tutaj mamy? Myślałem, że będziemy wybierać poziom, ale wylądowaliśmy bezpośrednio tutaj. Mamy Brainiaka. Aha, i trzeba się do niego dostać. No dobra. Czyli co? W takim razie przeskoczymy sobie tutaj szybko. Okej. Teraz dalej. Jakoś się do niego tam trzeba będzie dostać. Tutaj trzeba uważać na te platformy. Te tutaj przed nami się zapadają, to podwyższają za chwilę. No, w ten sposób spokojnie przedostaniemy się na drugą stronę. Nawet nie muszę w ogóle skakać. Dobra, za chwilę go dopadniemy. Chodź tutaj. A patrzcie, uciekł nam jeszcze. Ale kurde, rozpoczęło się dość niespodziewanie, bo myślałem, że tutaj już teraz przez cały czas tak będzie, że zawsze w tej... Ożeż kurde! Że zawsze w tej sterowni będziemy wybierać jakieś poziomy, tak jak to było w poprzednim odcinku, kiedy właśnie mieliśmy do wyboru różne etapy, a tym razem jednak rozpoczyna się trochę inaczej. Ciekaw jestem, gdzie się w ogóle przeniesiemy, jak już ukończymy tą minigierkę, bo to jest jakby nie patrzeć właśnie tylko minigierka. Dopadliśmy go, czy uciekł? Dopadliśmy chyba. A nie, jednak uciekł, kurde. No przecież uderzyłem go. Dobra, teraz ruszamy tędy. Tutaj ci przeciwnicy wydzielają jakieś kurcze... No, chyba się mam od tego trzymać z daleka, co? Od tych czerwonych pól. Przynajmniej starajmy się. Teraz tutaj przeskakuję i ruszamy tędy. Dobra, Brainiac już na nas czeka, co? Żeby mu skopać tyłek. Mam nadzieję, że tym razem się wreszcie uda. Ożeż kurde. Okej. No nareszcie.
Brainiac is heading for Gotham, Batman.
A więc tym razem Gotham City jest zagrożone, proszę bardzo.
This one's mine, and this one, oh, and this one.
Flash, you probably want to put those back.
Okay. Can I have your belt?
Where are all the poor people?
But they're probably hiding inside, afraid we're gonna stomp on them.
Oh, I love you guys.
Look, it's Brainiac.
Ah! It's a giant skull! Ah!
I cannot get away from them!
Oh!
Hmm. Huh?
Attack, my minions! <laughs> Attack!
You're, uh, not gonna turn evil on me, right, Luthor?
Of course not. How could I not help someone who's been filled with so much fear?
Uh, okay. In that case, help me stop Brainiac. Uh, but please?
Okej, jak dobrze pamiętacie, ostatnio Brainiac... Czekajcie, tutaj się chyba trzeba będzie zamienić na tego i aktywować sobie kostium. A, bo tutaj muszę to zniszczyć na razie. W każdym razie ostatnio Brainiac...
Okay, that was louder than I thought it was gonna be.
Ostatnio Brainiac zmniejszył trzy europejskie miasta. Teraz zabrał się za miasto Gotham City, czyli miasto znane z serii komiksów o Batmanie. Ciekawe. Tutaj możemy coś zbudować chyba. Dobra, daliśmy radę. Teraz to przesuniemy. Ależ pomniejszony cyborg. Jeszcze troszkę. No i udało się.
So much debris. I wouldn't want it lying around in my city. We should clean it up.
Yeah, we, we could make something to fight Brainiac, but I'm not sure. D- don't listen to me.
Dobra, czyli odblokowaliśmy sobie tutaj obiekt, przy którym będziemy mogli podładować coś i wybudować jakiś inny obiekt. No właśnie, i tutaj potrzebuję tych takich klocków bodajże, chyba w tym właśnie stroju Lex Luthor mógł zdobywać takie specjalne klocki, czyli trzeba będzie tutaj poniszczyć trochę tych obiektów. Na razie przejdźmy tutaj sobie. Na razie chyba takich klocków nigdzie nie widziałem. A nie, teraz jednak złapałem, dobra. Czyli jest ok. Stąd chyba nic nie zabiorę. No ale okej, niszczymy dalej. Tutaj chyba leżą. A nie, wydawało mi się jednak. To nie są te klocki. Dobra, tego jeszcze nie zniszczę. Zniszczyłem teoretycznie. Mam siedem w tym momencie tych odpowiednich klocków, a potrzebuję dwudziestu pięciu. I teraz tak, tutaj znowu mamy złote klocki i srebrne połączone. Czyli tak, najpierw potrzebujemy czegoś na złoto. Kostium z tarczą, kostium kosmiczny. W ten sposób. Dobra, rozbiliśmy. A, i nawet już chyba kostium do srebrnych chyba nie będzie potrzebny, tak mi się wydaje.
Maskujący, techniczny. Kombinezon ochronny to tylko na to. Tak, mogę to normalnie już zniszczyć w ten sposób. Jeszcze trochę. Okej. I sam przód tego pojazdu. I tutaj zdaje się, że możemy sobie zbudować znajdźkę. Proszę bardzo. Czyli pierwsza znajdźka zdobyta na tym etapie. Ale przejdźmy w lewo, bo jednak coś tutaj trzeba będzie ewidentnie odnaleźć, co będziemy mogli zebrać. Jeśli chodzi o te klocki oczywiście. Może tutaj zobaczmy. Na razie nie za bardzo widzę właśnie te klocki, które możemy faktycznie zbierać. A czekajcie, bo tutaj jest potrzebny cyborg, inny strój i spróbujmy to zniszczyć. Czekajcie. A nie, to przyciskiem B chyba muszę zrobić. O właśnie, w ten sposób. O kurde, co jest grane? Przestało? Chyba dlatego, że mnie uderzyli. Nie wiem, najpierw ich załatwię, bo coś tu jest nie tak. Przez to, że mnie atakują, to chyba nie mogę nic z tym zrobić. Ciągle mi anuluje używanie tego magnesu. Może to nie jest magnes, ale wiecie, o co mi chodzi. No, nareszcie zniszczone jedno. Teraz drugie. Okej, i jeszcze trzecie. I zobaczymy, co to nam da właściwie. Dobra. To jakieś kolejne obiekty się wyrzuciły. Kurde, sporo jest tego do zniszczenia, to trzeba przyznać, a strasznie mnie wkurzają. O, proszę, tutaj zbieramy te klocki. Strasznie mnie wkurzają ci przeciwnicy, którzy ciągle tutaj biegają i tylko mi przeszkadzają. Weźmy cyborga i kostium rozbiórkowy. Odejdźcie mi stąd, kurczę. Dajcie mi święty spokój. Aha, teraz trzeba, trzeba tutaj Lexa Luthora z jego tarczą. Tylko że wszedłem niechcący na ten, na tę zieloną maź. I dobra, teraz tak, możemy wziąć kostium ochronny, żeby właśnie ta zielona maź nic nam nie zrobiła przypadkiem. I tutaj wszystko zniszczymy. Już mi brakuje tylko sześciu klocków. Tutaj chyba będą, patrzcie. Spróbujmy je zabrać. No, to już mam. dwadzieścia dziewięć nawet. Jeszcze tutaj leży jakiś. Właśnie trzydzieści klocków łącznie. No dobra, to w takim razie już teraz tylko kostium z tarczą i przechodzimy tam na środek. Sprawa będzie załatwiona. Z powrotem na zwykły strój. Chociaż nie, potrzebuję tego ochronnego. Właśnie i teraz.
No, muszę przytrzymać B. Naładujemy i zobaczymy, co się z tego właściwie zbuduje, co by mogło nam się przydać do walki z Brainiakiem. Proszę bardzo.
We should throw this at Brainiac's ship. But I wouldn't like that if it happened to me.
We've got to throw it to stop Brainiac, but what if I miss?
Oj, lepiej, żebyście nie spudłowali, panowie. No dobra, czyli rozumiem, że ekstra wielki kostium się przyda do czegoś takiego, żeby rzucić tym w Brainiaka. Ej, no, come on. Czekajcie, bo nie mówcie mi, że... Uf, na szczęście nic się nie stało. Pomyślałem, że rzeczywiście spudłowałem i będę musiał znowu zbierać te klocki. Teraz X wcisnąć.
We, we got him! Does, does he look mad at us?
Oh, I do hope he's all right. Let's send him a present to say we're sorry.
I do love a good carnival. The games, the rides, oh, there's so much fun!
Okej, proszę, tym razem się przenosimy na Jokera i Flasha. Czekajcie, bo to mogę chyba zniszczyć. Dokładnie tak. O proszę, jeden na pięć, czyli to są sekrety jakieś tutaj. Tutaj by się przydał odpowiedni też strój, ale nie wiem, czy akurat Joker to ma. Nie, kostium magnetyczny to zdecydowanie nie. No właśnie, ten kostium. Ale to tylko do tego, tak? Żeby to zniszczyć. Tu musimy chyba naładować. Zobaczmy, jak to będzie działać. Dobra, strój naładowany. I proszę. Dzięki temu faktycznie to zniszczyliśmy. I teraz coś z tego możemy pewnie zbudować. Czekajcie. Dokładnie tak, po tamtej stronie. No ale w sumie tutaj jeszcze mogę zająć się tymi znajdźkami. Pięć tych obiektów trzeba zniszczyć. Po tej stronie mamy jeden. Proszę bardzo. Teraz znowu wystrzelić to. Okej, dwa na pięć. A wygląda na to, że tego chyba nie mogę zniszczyć. Pewnie to jest też tylko do przejścia na sto procent. A jeśli będzie potrzebne, to najwyżej jeszcze to zrobimy. Na razie ruszajmy tutaj. Tutaj jest kula potrzebna. Tak się składa, że Joker może się w nią zamienić. Okej, i teraz co? Przełączamy się na Flasha. Aha, i przeszliśmy na drugą stronę, to znaczy, to znaczy się na górę. Dobra, tutaj zniszczę w miarę możliwości, co się da. Ale nie, z tego chyba nic nie zbudujemy. Może prędzej coś tutaj.
You can run.
Tutaj mamy jakieś złote klocki teoretycznie. Ale nie no, Flash... Aj, teraz patrzcie. Muszę znowu wejść. Flash się nie może tutaj zamienić w żaden strój, co by dało mu te, te promienie przebijające złote klocki. Więc coś musimy pewnie tutaj zdziałać. Okej, coś do zbudowania, patrzcie. Aha, i tutaj pobiegniemy sobie jak zwykle bardzo, bardzo szybko. Rozpędzimy pewnie, tak jest, tę karuzelę. Dobra, i co dzięki temu zrobimy?
We'll meet again. <laughs> Oh, why do I suddenly love the name Ferris?
I wanted a Ferris wheel, but I'll build something even better.
Dobra, tutaj muszę jeszcze coś zrobić, czekajcie. Ustań tutaj jako Flash. Aha, i zbudujemy znowu błyskawicznie coś. Chyba szykujemy małą niespodziankę.
Let's give Brainiac a closer look at our lovely roller coaster.
You mean my roller coaster? Mine, mine, mine.
Dobra, potrzebuję Jokera. Naładujmy to najpierw.
How lovely! The fairground is saved! At least what's left of it.
How come you got to press the button to stop Brainiac? I wanted to press it.
Grundy hope this all work out for best.
Stop being so optimistic, Grundy. You're cramping my bad girl image.
Cheetah, we need Grundy's optimism. Now more than ever. I bet there's something in those botanical gardens we can use.
Right. Just need to get that giant plant out of the way. Let's find the roots.
Solomon Grundy hope that root not far away.
Aha, czyli tutaj potrzebujemy jakichś trzech roślinek. Tutaj jest potrzebna Cheetah, bo ona potrze- może tutaj wykopać coś, jest spod ziemi. O właśnie. A teraz kurczę, ktoś z laserem. Robin, ty nie miałeś takiego stroju przypadkiem? Mam taką nadzieję szczerą. Kostium z hełmem, kostium świetlny. Magnetyczny. Ten z hełmem chyba potrafił to zrobić, czy nie? Nie, nie za bardzo. Kostium świetlny, techniczny, ochronny. Nie no, to chyba jednak nie on. Coś mi się może wydawało. Dobra, na razie to i tak jeszcze tutaj mam coś dla Grundy'ego. Niszczymy to. Dobra, teraz znowu Cheetah. Ona tutaj po raz kolejny wykopie następną pewnie roślinę. Dokładnie tak.
Tylko że to nie jest jeszcze to, co muszę zrobić, bo potrzebujemy... Pewnie muszę właśnie rozbić te trzy rośliny, a to oznacza, że któryś z tych bohaterów ma taki strój, którego potrzebuje. No ale dobra, na razie jeszcze znajdźmy trzecią roślinkę. Później się zastanowimy nad odpowiednim kombinezonem. Tutaj faktycznie droga jest zablokowana. To są właśnie ikonki tej rośliny. Tutaj srebrne klocki, ale nie mamy chyba takiego stroju. Tam muszę przejść. Mamy jakiś strój. Strój nurka chyba. Dobra, na górze widzę hak, to czekajcie. To chyba Robin się przyda pewnie. Spróbujmy tam podejść. Dokładnie tak. Pociągniemy za to. I proszę, mamy drabinkę dzięki temu. Tutaj Adama Westa mamy też w wodzie. Nie wiem, czy go uratujemy, czy nie. Zobaczymy. Na razie tutaj zniszczymy, co się da. Chociaż tego niszczyć chyba nie potrzebuję. Najważniejsze to zdobyć ten kostium. Dobra. Będziemy mogli właśnie nurkować pod wodą dzięki temu. Kostium nurka Robina może być używany do eksploracji podwodnych obszarów, a za pomocą zainstalowanego w nim lasera można podgrzewać i niszczyć złote obiekty LEGO. Proszę, przytrzymaj B, aby go użyć. Czyli dopiero teraz mogę tamte złote obiekty zniszczyć. No to sobie odpowiedziałem na pytanie. Tutaj najpierw zniszczymy te dwa złote obiekty. Dobra, teraz ten. Okej. I patrzcie, wody już nie ma.
Hello, friend. You haven't noticed any strange-looking people around here, have you?
No i teraz tutaj Cheetah przyjdzie. Będzie kolejna roślinka, jak rozumiem. A, trzeba przytrzymać B. Tak jest. No i teraz Robin już dokończy dzieła w takim razie. No, prosto na to. Okej. No i tak jak myślałem, tutaj się otwiera przejście powoli. Dobra, no to lecimy tylko tam. Tutaj, tak jak mówię, jest teoretycznie Adam West, ale nie jestem pewien, jakbym mógł go tutaj uwolnić. A to też jest jeden z rodzajów sekretów, więc aż tak bardzo nie mam ciśnienia, żeby to akurat wykonywać.
More attention? Well, I guess this proves it. We do want Bat-Mite!
No i właśnie, tutaj jest nawet informacja, że musimy te korzenie zniszczyć i żeby pamiętać, że ten kostium nurka ma laser, ma laser, który pozwoli mi zniszczyć te rośliny. No, czemu to nie nakierowuje? Nie jestem w idealnym miejscu chyba.
No, nareszcie. I jeszcze jedna tutaj. Po tej stronie.
We did it! The plant's retracting!
Grundy, can you find anything to use against Brainiac?
Solomon Grundy hopes so.
Aha, czyli jego tutaj potrzebujemy, tak? Ciekaw jestem, co tu znajdziemy.
Wow, that's just what we need. Guess all that hoping worked, Grundy.
I call it luck.
Dobra, tutaj potrzebujemy innej postaci. Nie, nie, nie. Nie Grundy'ego, tylko na przykład Robina. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Aha! Znowu uderzyliśmy w Brainiaca.
You can't escape me!
Oh man, I would love to get that ship.
Come on out, Brainiac!
Ah! There's so many of them! More to love!
I'll take them all on!
Oh, save a few for me. It's the real Brainiac!
He's getting away!
Gotham will soon be just another tiny city to add to my collection from other worlds. <laughs>
We need to act quickly.
Quickly? <laughs> That's my specialty. Mine! No one else can act quickly except for me!
No tak, tylko tego jeszcze brakowało, żeby <laughs> tam Brainiac miał swoje klony. No ale na szczęście sobie szybko z nimi poradziliśmy. Pytanie tylko, czy w przyszłości jeszcze nie będą sprawiały problemów. No i wygląda na to, że ostateczna walka przed nami. Nie wiem, spróbuję coś z tymi mackami za chwilę zrobić. Nie wiem, czy jakoś w nie uderzyć, kiedy on tutaj podchodzi, kiedy on uderza. Chyba raczej nie dam rady w ten sposób. Nie wiem, nie wiem. Teraz jakiś nowy atak ma podziemny. Uważajmy. Spróbujmy w ten sposób. A, czekajcie. W to uderzamy. O, właśnie. Bardzo dobrze. Tylko że co to mi dało? Na razie chyba nic ciekawego.
Aha, dobra. Spokojnie, spokojnie. Szybko na Supermana. Gdzie on jest? On ma strój. Pancerz wspomagany i teraz. Trafmy w to. Okej. Mogliście zauważyć, że ta macka miała teraz takie srebrne klocki. Więc na tym to chyba polega. Patrzcie. Muszę tutaj uderzyć. Nie wiem, nie trafiłem chyba. A jednak udało się. I teraz za chwilę znowu będą te srebrne klocki, więc przygotujmy się na to. I uderzymy znowu tą rakietką. Proszę bardzo. Nie, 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 nie. Strzelaj tutaj, kurde. Za dużo przeciwników, którzy jeszcze przeszkadzają. Teraz. No, uda się?
Did it! Now where's that reward?
Don't plan any parties just yet, Flash.
Firing a giant laser. It's just so aggravating.
Wonder Woman, your bracelets could come in handy here.
Dobra, faktycznie Wonder Woman się tutaj przyda. Tylko w którym miejscu muszę tego użyć? Nie wiem. A, bo pewnie muszę coś zbudować jeszcze, tak? Czy nie? Już teraz sam nie jestem pewien, bo tam przez chwilę, jak byłem Batmanem... O właśnie, jest B. Coś tutaj chyba muszę zbudować jeszcze. Nie, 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 nie tak, nie tak. Strasznie mało tutaj widać. Nie, kurczę, chyba nie o to chodzi. Tutaj mogę zbudować jakieś klocki, patrzcie. Spróbujmy. No właśnie, i zawsze w takim punkcie mogę użyć Wonder Woman. Ona odbije ten promień. Dobra, i gdzie teraz? W te oczy? Nie, chyba nie za bardzo. A, tutaj chyba.
My turn, my turn. It's all about me now.
Dobra, czyli to by było na tyle. Co dalej, co dalej? Flash powiedział, że teraz na niego pora, ale co on miałby zrobić teoretycznie? Nie wiem, na razie chyba nic ciekawego. Dobra, załatwmy ich tutaj trochę, bo możliwe, że jeszcze trzeba sobie z nimi poradzić, aczkolwiek nie, no oni tutaj ciągle będą w nieskończoność, w nieskończoność wyskakiwać. W ogóle zapiszmy sobie grę. Rozejrzę się jeszcze tutaj, ale nie no, tutaj potrzebuję zielonej latarni. Po tej stronie raczej niczego potrzebnego do przejścia nie znajdę. A, tam klocki są, które można zbudować. I faktycznie zielona latarnia będzie, znaczy tutaj Flash będzie potrzebny. Okej.
Good work, Flash.
Thanks. I used the bricks from Flash Tower.
You mean Wayne Tower.
No, pretty sure it's called Flash Tower because it's mine.
Green Lantern. He's alive. How wonderful!
I know. I love that he isn't dead. How about a hug?
I don't know. What if he's a zombie?
Ugh! And I thought he was dead.
But it all worked out in end.
What is going on with everybody?
Long story. Let's get back to the Watchtower.
What about Brainiac?
He'll be fine.
Huh? No tak, Brainiaka na razie zostawiamy, a jak żeby inaczej, no bo cóż, gra przecież jeszcze nie mogła się skończyć. No i za chwilę sobie zobaczymy jeszcze film wprowadzający do kolejnego etapu, bo jeśli chodzi o Brainiaka, to z pewnością jeszcze będziemy musieli z nim się zmierzyć i to być może niejednokrotnie.
Watch where you're walking. There's twenty-two million people in these.
Brainiac channeled our power rings through some kind of crystal.
Wait! I have a piece of it!
That looks sharp.
That's gonna be too small to do any good.
Take it easy, lady.
Be a lot easier if they didn't give into emotions, huh, Robin?
Pretty sure grumpiness is an emotion.
If we had a full-size crystal and the power of the lanterns, we could restore the Earth.
I can use the crystals at my Fortress of Solitude to try to create a duplicate.
Love him!
We still need the power of the other rings. Any idea where the other lanterns are?
The explosion sent me back to Oa, home of the source of my power. I'm guessing they were thrown back to the source planets of their power rings too.
Blue, Indigo, and Violet shouldn't be any trouble.
How are you gonna get villains like Sinestro, Atrocitus, and Larfleeze to help?
Maybe we don't need to ask. If we could get a hold of their power batteries, the energy contained within should be enough.
How would we even get close to them?
I'm not sure this worked out right.
I don't think so either. This outfit makes my hips look big.
I'm Batman.
Green Lantern will take you as our prisoner, trading you to your enemies. Once we're close enough, we'll create a distraction so you can grab the power battery.
Grundy come to help.
He's pretty strong.
And smart also.
We're bringing him.
Good luck!
I hope they'll be okay.
She better not mess up my outfit.
I love my new one! I'm Batman.
So, probably best if you all come with me to the fortress.
Okej, to można powiedzieć, że będzie ciekawie, no bo Batman przebrał się za Jokera, Joker za Batmana i zobaczymy, co z tego wyniknie. Właśnie nie możemy zapominać o tym, że Brainiac sam w sobie nie jest jedynym zagrożeniem, że ciągle trzeba jeszcze martwić się o to, co zrobić z tymi miastami, które zostały zmniejszone. I tutaj właśnie to, co teraz będą próbowali robić nasi bohaterowie, ma między innymi doprowadzić do tego, żeby te miasta przywrócić do swojej pierwotnej postaci. A więc to już sobie zobaczycie w kolejnych odcinkach, na które serdecznie zapraszam. Do usłyszenia.